Świt wylosował Śląsk Wrocław. Co pan o tej drużynie sądzi? Czy to wymarzony przeciwnik?
Znaczy wymarzony przeciwnik w tym przypadku, każdy przeciwnik z Ekstraklasy jest przeciwnikiem, wiadomo w jakiej jest lepszym i to nie ulega wątpliwości. Ja się bałem yy, takich zespołów jak Lechia Gdańsk, Jagiellonia Białystok czy Śląsk Wrocław. Te zespoły, które będą miały ciężko złapać się do pucharów yy, wynikających z rozgrywek ligowych, będą stawiały na Puchar Polski i Śląsk jest taką drużyną, także na pewno do meczu z nami przystąpią podstawowym składem i jest to na pewno ciężki dla nas mecz. No ale kibice będą mogli zobaczyć Sotirowicza, będą mogli zobaczyć Mile, będą zobaczyć mogli Madeja, także myślę, że pod tym względem jest to ciekawe widowisko.
A nie będzie ten mecze Pucharu Polski kolidowały z rozgrywkami ligowymi? Nie, pan jest przygotowany i zawodnicy są przygotowani na zwiększoną porcję wysiłku?
No to było widać teraz, że raczej z przygotowaniem fizycznym nie mamy wielkiego problemu, bo przeciwnie wręcz te drugie połowy gramy lepiej niż pierwsze, mimo że był ten nawał meczy środa, sobota i jakoś sobie z tym poradziliśmy, póki nie ma kontuzji, póki nie ma e, jakichś przeciążeń. E, myślę, że na dzień dzisiejszy nie stanowi to problemu. Teraz już w lidze gramy sobota, sobota, także jedynie właśnie obciążeniem jest ten mecz pucharowy, ale myślę, że pod względem fizycznym nie będzie to dla nas jakieś dobijające, nie ma z tym problemu.
A teraz najbliższa kolejka w piątek, wyjazdowy mecz z Wisłą Płock. Jakie założenia?
<laughs> Nie, nie, założenia są zawsze te same. My jedziemy mecze wygrywać, my chcemy każdy mecz wygrać, to widać w naszych poczynaniach. Jest tylko różnica w sposobie gry, żeby zwyciężyć. I powiem szczerze, że dzisiaj dopiero, wczoraj troszkę pracowałem nad Wisłą Płock, dzisiaj już był pod, pod tym kątem trening, jutro dalsze przygotowania, także spokojnie myślę, że jakiś sposób znajdziemy, tylko teraz kwestia, czy uda nam się to realizować.
A ostatni mecz w Nowym Dworze. Czy ta pogoda, warun- warunki atmosferyczne, które były, nie wy- wykluczyły jakichś zawodników z gry w ten piątek?
Nie, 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 na szczęście nie ma.
Nie było żadnych kontuzji jakichś drobnych?
Nie, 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 na szczęście żadnej kontuzji nie ma. Jestem z tego bardzo zadowolony. Bałem się o Michała Strzałkowskiego w tym zderzeniu z bramkarzem, no ale zaraz poczuł się lepiej, pojechał na kadrę Polski i z tego, co dzwoniłem do niego, nie ma żadnych problemów, po prostu nie za lekkie, ale na szczęście tylko zbicie, a potem się dochodzi. Także nie ucierpieliśmy. No szkoda tego meczu, szkoda, że zremisowaliśmy, straciliśmy bardzo Głupią bramkę, a wtedy już musimy gonić wynik. Zespół przeciwnika się bronił, jest to troszeczkę trudne dla nas i ciężkie. Ogólnie powiem, że liga jest bardzo wyrównana, co widać po tabeli. Każdy zespół dużo potrafi. Świadczą o tym wyniki, że każdy z każdym może przegrać, każdy z każdym może wygrać. I liczy się na te dwie, trzy sytuacje w meczu i, i chce się tą sytuacją albo wyjść na prowadzenie i utrzymać ten wynik, lub liczyć na to, że przeciwnik po stracie gola się odkryje. Nam w dwóch meczach ostatnich u siebie, nie ulega wątpliwości, utrudniają grę sędziowie, bo w meczu z Rzeszowem prawidłowo zdobyta przy stanie zero zero prawidłowo zdobyta bramka przez Maślankę. Nie wiem dlaczego nie uznana. I tutaj przy stanie zero zero ewidentny rzut karny i to my byśmy prowadzili z Okocimskim, to oni by musieli się odkryć i gonić, gonić wynik. My byśmy mieli troszeczkę łatwiej.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.